Są chwile, które po prostu chcemy zachować. To jedna z nich. Dziś przygotowujemy coś więcej niż album. To historia pana Eugeniusza, sympatycznego człowieka, który pokazał nam, jak wiele może wyrazić uśmiech. Każdy detal ma tu znaczenie, bo w tym prezencie zamknięte są emocje, wspomnienia i droga, którą razem przeszliśmy. Kiedy otwieramy album, wracamy do momentów z sesji fotograficznej, do jego naturalności, poczucia humoru i tej wyjątkowej umiejętności wcielania się w różne role. Był żeglarzem, dżentelmenem, człowiekiem w masce, bohaterem własnej historii, a w każdym ujęciu prawdziwy, bo uśmiech taki szczery mówi najwięcej. Dziś oddaliśmy panu Eugeniuszowi tę historię w formie, na którą zasłużył.
No bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę. No w ogóle fajnie, że nam ten projekt się udał. Chyba, nie?
No, ja uważam, że mega wyszedł.
A dla nas największą satysfakcją zawsze będzie uśmiech zadowolonego pacjenta. I życzymy, żeby nowy rok przyniósł jak najwięcej dobrych chwil i jeszcze więcej uśmiechu.